Dobry dzień, witaję serdecznie. Za mną Disiaka Nika
Witaję, witaję wszystkich.
i Mateusz
Cześć, dzień dobry.
z takiego zespołu Hajda Banda, który teperka niedawno e, dowiało się im wydać nową płytę. E, chciałby, żeby my prosto e, pohovorili pro tę płytę. Po pierwsze, żeby wy przedstawili się, skąd w ogóle taka dumka, żeby nagrywać po swojemu. I druga rzecz, żeby rozkazali może coś pro tę muzyku.
Wsio poczęło się od naszej skrypaczki Darii Buckiej, jaka ja otrzymała stypendium Gaude Polonia.
Mhm.
I wtedy ona mogła pojechać na Podlasie i, i zabrać tę muzyku. Tak że nazbierało się toho, tolki toho materiału, że ona chciała stworzyć jakiś hurt, kob, kob ta muzyka nie, nie była zapomniana. No i tak stworzyła się Hajda Banda. Ona zaprosiła u, u naszą bandu takich muzyków z różnych stron Polski. Tak że to też wielmi ciekawe, tak że tylko ja, tak rodom z Podlasia, można сказать, a, a, a mm, остальные tak naprawdę z różnych stronok. No, вони всі się lubią tę muzykę i, i faktycznie czują, że to, że to to taka muzyka bliska sercu. I my niedawno wydali epku, gdzie mają paru pieśń, gdzie i, i tańców. My wydali je niedawno i, i staramy się popularyzować tę muzykę. Думаю, że ona sustrela się z dobrym odkazem od, od stronki ludzi. Tak że mam nadzieję, że to, że to bude jeszcze dalsze szła w świat.
Czy ciężko znaleźć e, te teksty i melodii? Bo z tego, co ja baczył, to wy, wy gdzieś tam nachodzili te, te melodii prosto od ludzi.
Tak, tutaj wielmi pomogła, pomógł nam Muzej Małej Baćkowszczyny w Studziwodach. Tam koli Daria przyjechała Dorofej Fionik, jaki w ogóle zasnował ten muzej, wielmi pomógł, pokazał, gdzie jest jeszcze muzykanty, jakie żywuć i, i coś tam grają. No, wielmi mało ich teperka, tak że большасць naszych tańców i pieśni my brali z zapisów różnych. Mają też zapisy z białoruskiej stronki, dziękując różnym znajomym, które mogli przesłać nam. Гэта byli zapisy i z różnych publicznych, a z publicz-, publicznego dostępu, jak i prywatne zapisy. Była taka ciekawa historia, kiedy a, a my wypuścili Oj, chodziła dziewczyna. I, i wtedy moja podruga w ogóle napisała do mnie, że jej a, prababcia nazywała się e, Wiera Grygoruk i była z Gusak, no ona nie wierzyła, że to naprawdę może być ona.
Mhm.
No potem okazało się, że kiedy ona pokazała tę pieśnię, tam że ja переслала jej oryginał, z którym my korzystali. Гэта okazało się, że naprawdę гэта była ona i, i babcia poznała swoją mamę w tych zapisach i wszyscy tam popłakali i, i było, гэта była wielmi ciekawa sytuacja i ja wtedy podumała, że гэта wielmi ważne, że my robimy taką muzykę i, i dalej próbujemy tę muzyki, muzyku poszerzać i pokazywać w świat, bo e, okazuje się, że e, nawet w semi одной e, nie każdy zna, że na przykład ich przodki kiedyś byli wybitnymi muzykami.
No tak, można сказати, że ta muzyka jest takim naszym naśledztwem, a Disiaka to ludzie вже nie śpiewają. E, może nie każdy bude wielkim artystą, a, ale śpiewaty każdy może. Tak.
<laughs>
E, I kiedyś, kiedyś tych pieśni było wielmi, wielmi mnogo, a Disiaka gdzieś oni propali. Dziękuję wam ostanąć się, mam nadzieję. E, Teperka przejdziemy na polski na chwilę. Mateusz, możesz rozkazać, czy możesz powiedzieć, jaka jest twoja rola w tym całym projekcie i jak się odnajdujesz w tych wschodnich klimatach? Skąd jesteś w ogóle?
Hmm.
Okej, no tak, ja tak jak Nika powiedziała, zespół jest rozrzucony po kilku miejscach w Polsce. Ja się urodziłem w Warszawie i, i niespecjalnie mam jakieś relacje rodzinne z Podlasiem. Muzyką ludową, tradycyjną interesowałem się już ponad dziesięć lat i występowałem z różnymi zespołami, a i no po prostu w momencie tworzenia się grupy jeden z naszych przyjaciół poradził Darii, która przeprowadziła się właśnie z Krakowa do Warszawy i no chciała mieć zespół jakoś tam z jednej strony lokalny, a z drugiej strony też sprawny technicznie i tak dalej, no, że jeśli jakby ktoś ma w Warszawie jej zagrać coś po podlasku, czy jakby w tej wschodniej technice gry na bębnie obręczowym, to będę to ja. No i tak się znalazłem w, w tym składzie, bo faktycznie no, udało mi się swego czasu zadzierzgnąć y, tych wschodnich technik gry na, na moim instrumencie. Jakby bęben obręczowy, ten taki jednomembranowy z cekinami, on był szalenie popularny w całej zachodniej części dawnego Imperium Rosyjskiego, w krajach bałtyckich, Białoruś, Ukraina, wschodnia część Polski. No i te techniki kiedyś obecne właśnie w, w Królestwie Polskim, tym dawnym, no one dziś już właściwie nie występują tutaj w Polsce, natomiast właśnie występują na wschodzie, występują powszechnie tam i są stosowane, a w Polsce właściwie takim ostatnim bastionem jest, jest Suwalszczyzna i to właśnie przez tą Suwalszczyznę udało mi się ten wschodni styl gry opanować. Tam jeszcze jest kilka osób, które w taki sposób grają, potomstwo Franciszka Racisa, muzykanta z Suwalszczyzny wielkiej sławy, Piotr Fiedorowicz, Paweł Luto, tacy współcześni muzycy właśnie inspirujący się suwalską tradycją. No i no, tym się <laughs> zajmuję w tym zespole. Oprócz tego, że paroma sprawami organizacyjnymi, to, to no w dużej mierze tak, jakby dostarczam, dostarczam tu trochę rytmu.
To wielmi ciekawo. Nika, ja tak pobaczył, że u was pojawili się niejakie uspechy e, z tą waszą muzyką. Możesz rozkazać coś больше?
Tak, teperka my dostali się do konkursu Nowa Tradycja. Spośród siedemdziesięciu zgłoszeń tylko było wybranych dwanaście i, i my znaleźli się tam śród tych dwunastu hurtów. Tak że my wielmi wdzięczni i, i na pewno postarajmy się jak najlepiej zagrać i kop, kop chodziło się potancować <laughs> do naszej muzyki.
Fajna, скажіть ще, де в ogóle można nas pobaczyty? Na pewno gdzieś pod tym interwiu, gdzieś tam na dole bude, budut linki, де można poczuty waшу muzyku. Budete też robić jakieś koncerty? Budete pojawiać się?
Tak, y, tak, majem a, вже zaplanowanych paru koncertów a, na lato i budut koncerty i w Warszawie, i w Krakowie, i mm, może w Lublinie, tak że bude, e, bude mm, wsio na, na naszej stronce bude wsio, na Facebookowi, a Hajda Banda, tak że zapraszajem. Nasze, naszą epku można też posłuchać i na Spotify'u, i na YouTubie, tak że można poznakomić się z naszej muzyką.
Dla mnie to, że wielmi ważna ta mowa po swojemu. Niektórzy nazywają po pudlaśki, po tutejszemu, u nas bolsz po tutejszemu, albo po chachłacki. Ja wielmi długo nie znał inszej nazwy, szczero każuczy. Skąd w ogóle taka idea, że tą mową cały czas korzystać się?
U мене była taka ciekawa historia, że мене дома не говорять по-своєму, а, потому что там e, dziady wyjechali i uczyć się, i, i pracować gdzieś tam Kraków, Bytom. E, no i kiedy вернулися, no вже не було такої потреби, ці може просто e, wygodniej вже було говорити по-польськи. Зрозуміло, що там з сусідами e, все там по-своєму говорили, но вже дома не так. І, і я, м, дякуючи гурту Жемерва, коли а, це гурт podlaskich mm, białorusów, ja tam prosto zaczęła słuchać ich tej mowy, bo tam się a, na niej a, говорили. No i mnie to wielmi spodobało się, no i ja tak a, starаюся гэта продолжать i, i, i говорить, i знаю, że гэта nie, jeszcze nie czuję się tak swobodna w tej hovorcy, no wielmi, wielmi czuję taką misję, kop продолжать гэта i, i, i się te jakoś a, dawać i a, innym ludziom.
To ciekawe, bo w мене вдома теж по-своєму ніхто не говорив. Я теж, можна сказати, знову навчився. Два покоління вже пройшли, коли, коли, коли люди перестали говорити, а тепер ми можемо поговорити себе нормально.
Mhm.
To fajno, таке чудо повертання до мови дідів і батьків. Радий, що то є десь там появляється. Маю nadzieję, że to буде того більше.
I думаю, że na koniec, koli pozwolite, pokażę jeszcze ciut waszej muzyki. Wielmi dziękuję za to interwiu. Wielmi przyjemno było pogovoriti.
Dziękuję wielmi тоже.
Mateusz, dziękuję bardzo. Bardzo fajnie, że zgodziliście się porozmawiać.
Tak, dzięki.
Bardzo miło.
Słuchajcie, no za-, zapraszamy was do, zapraszamy was do słuchania naszej epki.
Mam nadzieję, że się spotkamy.
To jest prezentacja płyty, która się ukaże w czerwcu. Em, płyty, która, no właśnie, ma, ma jakby pokazać tą muzykę polsko-białoruskiego pogranicza. Jeśli wam się spodoba to, co za chwilę usłyszycie, to jeszcze przez tydzień zbieramy środki na tą właśnie płytę. Można nas wesprzeć, zrzutka kropka pl ukośnik Hajda Banda. Adres jest łatwy do zapamiętania. Tam jest trochę różnych gadżetów do zdobycia i płyta, i koszule podlaskie, a i masa różnych atrakcji, także y, polecamy i y, trzymajcie za nas kciuki na tej całej nowej tradycji. To będzie, to się przyda.
No dobra. To wielmi dziękuję jeszcze raz.
Wielmi dziękuję.
Hovorila z wami Hajda Banda, Mateusz i Nika. Dziękuję i do następnej wstreczy.
Dziękuję.
Ой, ходила дівчина по садочку, та й пробила ноженька оженочку, ай, дай пробила ноженька оженочку. Болить же мне ноженька, та й не больно, любив мене миленький, та й недовго, ай, любив мене миленький, та й недовго. Любив мене миленький три годочка, взял, поїхав миленький до родочка, ай, взял, поїхав миленький до родочка. З усіми сусідями попрощався, за мною миленький постісняйся, ай, а за мною миленький постісняйся. Гониться, гониться, ще й за мною, за моєю білою красотою, ай, за моєю білою красотою. Гониться, гониться, ще й за мною, за моєю росою та й косою, ай, за моєю росою, дай косою.